Cześć, witajcie. Dzisiaj Audi RS6 C7 Lift Performance 605 koni. Prawdziwe Lambo w kombi. Zapraszam. No i witamy na pokładzie tego fenomenalnego Lambo w kombi. Właśnie ruszamy, można by powiedzieć, w rejs. Także zapraszam. Tak więc prezentowany samochód pochodzi z roku 2016. Jak dotychczas pokonał 115 tysięcy kilometrów. Właścicielowi, który pragnął pozostać całkowicie anonimowy, bardzo dziękuję serdecznie za użyczenie do testu tego samochodu. No powiem tak, no na początku powiem to, co Was najbardziej interesuje. Proszę spójrzcie na licznik. Średnie spalanie tego samochodu bardzo długodystansowe, bo z ostatnich 37 tysięcy kilometrów to 14 litrów. I powiem, że jak na ten samochód to jest ono mikroskopijne. Samochód jest często wykorzystywany w stylu zero-jedynkowym, często jest wykorzystywana jego moc, jego walory użytkowe. Także jak na jego ogromne możliwości 14 litrów na 100 km to jest bardzo niewiele. I z zewnątrz, jak Państwo widzieli wcześniej, samochód jest pięknie zakamuflowany, mianowicie nie ma nigdzie emblematów RS6. Właściciel celowo tak chce, nie chce się za bardzo wyróżniać w tłumie, ale jak spojrzymy wewnątrz na cyferblaty, to jest tu piękne logo RS6. Przypomnę, że jest to RS6 Performance, a więc najwyższe wydanie C7 po lifcie, 605 koni. Wiemy, z czym mamy do czynienia, a z zewnątrz zachowujemy się spokojnie, nie rzucamy się w oczy i spokojnie sobie możemy tym samochodem podróżować.
I proszę spójrzcie, jak daleko wyskalowany prędkościomierz. Do 320 na godzinę, to również może zdradzać możliwości tego samochodu. Spójrzcie pomiędzy cyferblatami konwencjonalnymi. Wirtualny widok, w tej chwili mamy włączoną nawigację, także wirtual jakby jest wewnątrz, po zewnątrz, konwencjonalne cyferblaty prędkościomierza i obrotomierza. I co ciekawe, samochód <clears throat> po 5 latach i 115 tysiącach kilometrów przebiegu nie miał żadnej awarii. Standardowo obsługi właściciel wykonuje co 20 tysięcy kilometrów w autoryzowanym serwisie. Z takich ciekawych rzeczy na pytanie, czy bierze olej, właściciel mówi tak, oczywiście, że bierze. W takim okresie międzyobsługowym 20 tysięcy kilometrów połyka sobie 5 litrów oleju. Jeśli chodzi o hamulce, to też zadałem pytanie właścicielowi. No wiadomo, <clears throat> sportowy styl jazdy powoduje, że tarcze i klocki mogą często się zużywać, ale co ciekawe, jest tutaj oczywiście zamontowana ceramika, która była za dopłatą. I jak dotychczas w stanie oryginalnym pierwsze tarcze, pierwsze klocki, co dziwi mnie, a wręcz wprawia w zachwyt, że przy tak solidnej eksploatacji samochodu wszystko potrafi wytrzymać tak duży przebieg. Słuchajcie, jest tak sztywny, w sensie tak twarde ma zawieszenie, że po dziurach to się boję, żeby mi plomby z zębów nie powyskakiwały. Słuchajcie, jedziemy właśnie po dużych dziurach, żeby sprawdzić skuteczność tego super sztywnego zawieszenia. Oczywiście Państwo tego nie widzą, bo obraz jest stabilizowany gimbalem, ale ja tutaj dosyć mocno podskakuję na fotelu i wiem już, dlaczego jest tutaj u dołu spłaszczona kierownica. To jest piękna kierownica, wyśmienicie leżąca w dłoniach. Na dole oczywiście emblemat RS6, ale ona u dołu jest spłaszczona dlatego, żeby jak podskakujesz na dziurach, nie uderzyć o nią klejnotami, bo byś uderzył klejnotami, mógłbyś sobie zrobić sporą krzywdę, a tak te spłaszczone boki opierają się po prostu o nogi. Czasami w mailach mi zarzucacie, że krytykuję samochody, że wszystkie generalnie mają twarde plastiki na desce rozdzielczej. No w tym przypadku tak nie jest. To wszystko jest mięciutkie, znakomicie pieści opuszki moich palców. Tu jest oczywiście karbon, a nie jakaś imitacja. Świetna wstawka z logo Quattro. Także ten samochód, jak chodzi o jakość użytych materiałów do budowy wnętrza, o jakość montażu, po 115 tysiącach kilometrów jest tu totalna cisza i spokój, a samochód wykorzystywany wyczynowo może jak najbardziej stanowić wzorzec do naśladowania do innych producentów, jeśli chodzi o jakość użytych materiałów i montaż. A więc jednostka napędowa stanowi prawdziwy majstersztyk inżynierów z Ingolstadt. Jest ona połączona, co ciekawe, nie z dwusprzęgłówką, a z klasycznym ośmiobiegowym Tiptronikiem. Masa dzisiaj prezentowanej RS6 to 1950 kg, jej długość to 4,98 m, a od 0 do setki przyspiesza w 3,7 sekundy. O czym należy pamiętać szczególnie w mieście, ruszając spod świateł, że już po niecałych 4 sekundach możesz stracić prawo jazdy.
RS6 należy do bardzo ekskluzywnego grona samochodów 300+, a więc samochodów, których prędkość maksymalna przekracza 300 na godzinę i performance'a prędkość maksymalna to 305 km na godzinę. I właśnie nam się kończy teren zabudowany i spójrzcie, ile będzie trwało przyspieszanie od 50 do 90. O, na normalnym drive'ie zrobił łoch i z 50 stało się 90. I teraz spójrzcie, podróżując sobie w terenie niezabudowanym 90 na godzinę. Samochód jest aktualnie na siódmym przełożeniu, już sobie przerzucił na ósme, a prędkość obrotowa oscyluje w granicach 1400 obrotów na minutę i można w internecie obejrzeć różne testy, gdzie pokazują, że jadąc z prędkościami pozamiejskimi ten samochód jest w stanie spalić około 9 litrów na 100 km i myślę, że jest to realne, to co podają, bo producent podaje średnie spalanie na poziomie 9,6 litra. Trudno je osiągnąć, bo jak wiadomo, każdy, kto jeździ tym samochodem, w dużym stopniu wykorzystuje jego możliwości trakcyjne i możliwości jednostki napędowej. V8 TFSI 4 litry biturbo, 605 koni mechanicznych, 700 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Wystarczająco, a nawet powiem aż nadto do napędzania tego superwozu. Spójrzmy z tyłu, tu również brak emblematu, ale znakomita muskulatura tego wozu, te dwa wydechy i ten dyfuzor doskonale nam zdradza, z kim i z czym mamy do czynienia. Rzut okiem do bagażnika, tylko i wyłącznie statystycznie, w tym samochodzie bagażnik można by powiedzieć, że nie ma znaczenia. No nie do końca, jak chcesz sobie pojechać Lambo na wakacje, to tym w cudzysłowie Lambo w kombi spokojnie pojedziesz, 565 litrów kufra. Żeby sprawiedliwości stało się zadość, tak jak w każdym odcinku, spójrzcie na przestronność, super wygodny fotel, znakomicie leżąca w dłoniach kierownica. Oczywiście w takim przypadku RS6, 4 pierścienie, to moje marzenie. Miejsce pracy kierowcy wyśmienite, miejsca aż nadto. Spójrzmy zaraz, jak będzie z tyłu. Tu również miejsca dużo, wiadomo, A6 w kombi standardowa jest bardzo przestronna, no to w RS-ie nie mogło być inaczej. Bardzo dużo miejsca nad głowami, sporo na wysokości kolan. Zapas, myślę, tutaj niezły, na szerokości ramion też wszystko ok. Oczywiście z zewnątrz emblematów nie ma, ale tutaj logowanie RS6 jak najbardziej prawidłowe. Trzecia, czwarta strefa klimatronika, fotele tylnej kanapy zewnętrzne podgrzewane, nawiewy osobne, siateczki na drobiazgi. Mega, mega przestronnie, mega wygodnie. Podłokietnik bardzo wygodny. Tutaj jeszcze schowek w podłokietniku, oczywiście otwór na narty. Świetne te czerwone pasy bezpieczeństwa, proszę spojrzeć, podkreślają sport w tym samochodzie. Także absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Oczywiście samochód odpycha się czterema papciami. Jest tutaj quattro, doskonale to było widać choćby z tego logo na desce rozdzielczej, a nominalne jego nastawy są takie, że 60% momentu obrotowego jest przekazywane na koło tylne, a 40% na koła przednie.
To, co mówiłem przed chwilą, całe wykończenie samochodu to jest finezja, oczywiście prawdziwy karbon. Tu się nawet za bardzo to piano black nie palcuje. Oczywiście reszta wszystko wykonane ze skóry. Dwa uchwyty na kubki, duży schowek podwójny pomiędzy pasażerem a kierowcą, schowek przed pasażerem z przodu, tutaj jakiś delikatny schowek przy popielniczce. Wykonanie wyśmienite, rozplanowanie wszystkich schowków też znakomite, a więc wszystkie drobiazgi znajdą sobie bez problemu w tym samochodzie miejsce. Jak Państwo widzą, wyświetlacz centralny systemu Audi MMI. Oczywiście bardzo szeroki wachlarz różnych, przeróżnych ustawień. To, co nas najbardziej interesuje, to jak zwykle ustawienia samochodu. Tutaj do wyboru kilka trybów jazdy. Aktualnie poruszamy się w trybie Comfort. Mamy też do wyboru tryb Auto, tryb Dynamic, gdzie samochód od razu staje się bardziej agresywny, i tryb Individual. Oczywiście producent daje mnóstwo możliwości personalizacji tego samochodu. Proszę spojrzeć. Tutaj aktualnie w trybie Comfort możemy sobie wiele rzeczy ustawić. Spójrzmy na przykład, jeśli chodzi o klimat panujący wewnątrz, to możemy tutaj sobie ustawienia dla części tylnej, temperatura przestrzeni na nogi, mnóstwo możliwości personalizacji i ustawień w tym samochodzie. No ale to chyba nie dziwi, w topowej odmianie A6, a RS6 niewątpliwie taką jest, musi być możliwość wyboru wielu funkcji i możliwości ustawień tego samochodu. Słuchajcie, marzeniem kierowcy tego samochodu jest to, że jak już nim jedziesz, to żeby właśnie ten łuk, który teraz pokonujemy przy zjeździe z wiaduktu, to był wjazd na Nürburgring albo co najmniej samochodowy tor Poznań. No ale zejdźmy na ziemię, to jest tylko droga S11, więc pokażemy dynamikę na razie w normalnym drive do 120, proszę bardzo. Właśnie startowałem F16 na Krzesinach, bo inaczej się tego przyspieszenia nie da nazwać. To boję się pomyśleć, co ten samochód zrobi w trybie Dynamic. Słuchajcie, tu jest oczywiście możliwość ręcznej zmiany biegów łopatkami. Nie lubię tego robić, ale w tym aucie warto spróbować, więc skrzynia na przekładnię ręczną. Zrzucam sobie bieg do powiedzmy piątki, wciskam gaz. No i za długo sobie nie pojadę, bo przekraczam 120, a wiecie, że nie łamię przepisów, więc te łopatki, myślę, do normalnej jazdy to one są całkowicie zbyteczne, ale jak jesteś na torze, to mogą się przydać. Słuchajcie, jazda tym samochodem 120 na godzinę powoduje u mnie ziewanie i senność, bo jadąc tym samochodem 120 czujesz się tak, jakbyś innym jechał 60, no może 70. Tu nie czuć nic, tu nawet nie słychać szumu wiatru. Tu jest totalny spokój, 120 na godzinę, skrzynia w drive'ie na ósmym biegu, prędkość obrotowa 1900 obrotów na minutę. Tu po prostu można zasnąć. Ten samochód przy każdej prędkości obrotowej i każdej prędkości jazdy jest po prostu wariatem. Wciskasz gaz i momentalnie ze stówy robi się 120. Trudno jest tym samochodem jeździć po drogach publicznych, żeby nie stracić prawa jazdy. No i ponownie zawinęliśmy się na wiadukcie. W tym momencie przestawiam samochód w tryb Dynamic. O, już sobie zaczął postrzeliwać z wydechu. No i zobaczymy, jak on teraz przyspieszy do 120 w trybie Dynamic.
Proszę bardzo, włączam się na SK. No nie chcę tego nawet komentować, to nie było przyspieszenie, to był jakiś start rakiety kosmicznej albo czegoś takiego. Naprawdę jestem pełen podziwu dla właściciela, że on jeszcze się mieści w skali punktowej, jeżdżąc tym samochodem na co dzień. Bo dla mnie to jest niesamowite, co ten samochód potrafi. To nie jest samochód, moi drodzy, to jest prawdziwy potwór. Naprawdę trudno opanować emocje, jakie wiążą się z jazdą tym samochodem. Na drogi publiczne to on się tak nie bardzo nadaje. Nie? Ja wiem, że to jest rodzinne kombi, można nim w ekspresowym tempie podjechać nad morze, ale jak to zrobić? No, musiały być drogi bez limitu prędkości. U nas takich dróg niestety nie ma, stąd jest to całkowicie irracjonalny samochód do normalnej jazdy, a już tym bardziej do jazdy po mieście. No i statystyczny nasz rzut okiem na podwozie dzisiaj prezentowanego samochodu. Przypominam, 5 lat, 115 tysięcy kilometrów. Nic tu się nie dzieje, spójrzcie, dyfer suchy. Tu manszety na półosiach niepopękane, wszystko suche. Ładnie zabudowane. Wydechy, delikatny nalot rdzawy, no ale po 5 latach, wybaczmy im, tak może być. Skrzynia sucha, silnik zabudowany. Ale tu jak się dopatrzę z jednej i z drugiej strony, to wszystko suche, nic się nie dzieje. A przypominam, że 115 tysięcy kilometrów katorżniczej jazdy tego samochodu jak na razie negatywnie na niego nie wpłynęło. No i co? No i pomału czas zacząć podsumowywać ten samochód. Aczkolwiek naprawdę nie chcę go oddawać właścicielowi, bo nie wyjeździłem jeszcze wszystkiej benzyny, którą mi zatankował, a z tego samochodu naprawdę nie chcę się wysiadać. Ale wierzcie mi, że to są niesamowite przeżycia móc pojeździć takim samochodem. Po prostu fenomenalny samochód. Skrzynia biegów, klasyczny, ośmiobiegowy, hydraulik, Tiptronic, nie żadna dwusprzęgłówka. Zmienia fenomenalnie. Zawieszenie sztywne, mega twarde, no ale inne być nie może. Fenomenalne. Jednostka napędowa kipi mocą w każdym momencie, w każdej chwili, przy każdej prędkości obrotowej katapultuje ten samochód do przodu. Oczywiście w dużej mierze dzięki temu, że się odpycha na cztery papcie, więc nie traci trakcji. I co z tego, że między obsługami dolewasz 5 litrów oleju, a w którym nowoczesnym aucie nie dolewasz? To jest jak najbardziej wszystko akceptowalne. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, powiem tak, no jest ono niewielkie. 14 litrów to żadne zużycie na tą moc, masę i wielkość tego samochodu i frajdę, którą daje on z jazdy. Wręcz przeciwnie, mogę nawet powiedzieć, że w przypadku tego konkretnego samochodu 14 litrów to jest zużycie wręcz mikroskopijne. Po prostu czyste szaleństwo. Samochód to prawdziwe Lambo w kombi. Właścicielowi, który pragnął pozostać anonimowy, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za użyczenie tego samochodu. Firmie Auto Dudkiewicz, Jacek Dudkiewicz z siedzibą w Jarocinie, dziękuję tradycyjnie za użyczenie stanowiska diagnostycznego. Państwu oczywiście takich samochodów życzę, a jeśli nie, bo wiadomo, że jest to samochód niesamowicie drogi i dostępny tylko dla wąskiej grupy odbiorców, to życzę chociaż, żeby mieli możliwość w życiu się takim samochodem przejechać. No i oczywiście dziękuję za uwagę i do następnego, cześć.